Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jeszcze nie wiem jakim, ale dzisiaj jest poniedziałek, wróciłam właśnie z obozu. Jestem sama w domu, bo moja mama pojechała na paznokcie, bo miała jedyny taki termin, więc <clears throat> nie widziałam się jeszcze z moją mamą, widziałam się z moim tatą już, bo pomagał mi wnosić walizkę. Jeżeli chodzi o obóz, to było bardzo, bardzo, bardzo fajnie. E, natomiast jestem e, trochę zmęczona i potrzebuję takiego, wiecie, resetu, totalnie nie myśleć. Teraz jest ten hype na książki i w ogóle jakby tak się zbierałam, żeby zacząć czytać, no i nie mogłam. No i w końcu mówię, są wakacje, idealny czas, żeby sobie zacząć i właśnie dlatego zaczynam ten film, bo chciałabym zrobić unboxing książek, które mi przyszły. Więc um, otwieramy, otwieram razem z Wami. Zamówiłam trzy książki od tej samej a, a, aktorki, mhm. O, od tej samej autorki. W ogóle jeżeli będziecie chcieli, żebym dała Wam recenzję, jak skończę czytać te książki, albo żebym porozmawiała trochę więcej o książkach, czy zrobię jakiś osobny film, to piszcie. Tak się prezentują moje książeczki. Okay, dobra, sprawdzamy jakość. Pierwsza książka nazywa się It Ends With Us i to jest właśnie od Colleen Hoover. To jest chyba takie, taka najbardziej zhypowana książka, jakby słyszałam o niej mega, mega dużo, ale nie znam żadnych spoilerów, nic nie wiem, więc jestem bardzo podekscytowana, żeby to przeczytać. Druga książka to jest Ugly Love. Też nie wiem, o co tutaj chodzi, ja po prostu zamówiłam trzy <laughs> książki, które miały najwięcej hype'u, więc cieszę się, że też nie mam żadnych spoilerów. Czcionka jest, wydaje mi się, że okej. Mam nadzieję, że będzie mi się szybciej czytało. Ja w ogóle jestem strasznie wolną czytaczką, <laughs> więc mam nadzieję, że przez to, że zacznę teraz czytać więcej, to będzie troszeczkę lepiej. Ta książka jest tutaj delikatnie zagięta, ale ogólnie prezentuje się ok, więc trzecia, którą zamówiłam, to jest Reminders of Him. Dzisiaj będę zamawiała kolejne trzy książki z serii Tego lata stałam się piękna, czyli The Summer I Turned Pretty. Od, nie pamiętam jak ma na imię autorka, wiem, że to jest ta sama autorka, co pisała też Do wszystkich chłopców, których kochałam. I jeśli oglądaliście, to ostatnio wyszedł właśnie serial, czyli zekranizowanie właśnie tej książki The Summer I Turned Pretty i są już trzy tomy dostępne tutaj u nas w Polsce, więc chcę je sobie zamówić i koniecznie przeczytać w pierwszej kolejności, ze względu na to, że są to książki wakacyjne i chciałabym je przeczytać jednak w wakacje, Um, a te mogą na razie poczekać. Kurczę, te są takie, że wiecie, że tak meczują ze sobą, a ta jest akurat taka troszeczkę z dupy. Czy to tak dobrze będzie wyglądało obok siebie? Chyba tak, bo zrobiłam sobie specjalne miejsce na półce, bo ja nie mam książki, w sensie nie mam półki na książki, te dwie, co tutaj są, są zapełnione. Um, ale zrobiłam sobie właśnie w tym miejscu, tylko nie wiem, czy je postawię, ale raczej nie, bo nie mam takich zakładek, żeby one nie spadały, jak mi spadnie w nocy, to dostanę zawału, więc chyba je po prostu tak o, położę. Już wam pokazuję. Tak o. Wracam do Was dnia kolejnego. Jak widzieliście już pewnie po tytule, zdecydowałam się na nagranie takiego reset day, bo wróciłam właśnie, tak jak wam wczoraj mówiłam, z obozu i potrzebuję po prostu takiego dnia chillu i takiego spokoju. Teraz ósma czterdzieści jeden, ja wstałam około ósmej i oglądałam sobie teraz, przeglądałam coś na telefonie. Wstałam już, pościeliłam, w sensie zaścieliłam łóżko i zostawiłam je rozłożone. I teraz będziemy robili wszystko po kolei. Używam sobie teraz żelu oczyszczającego z L'Oreala, z ekstraktem z róży i jaśminu, bo nie chce mi się wyjmować mojego z Neutrogeny, który miałam na obozie, więc umyję sobie tym. Ok, więc zaraz zabierzemy się za śniadanie, ale pierwsze co to chciałam sobie zrobić szybki makijaż z racji tego, że po tym obozie totalnie zminimalizowałam makijaż, to pokażę Wam teraz dosłownie taki szybki tutorial, jak się malowałam. Więc mega dużą robotę odbywał ten krem z Ziai Gdańskin. Rozświetla buzię, więc nakładam sobie go. Oczywiście jak było mocniejsze słońce, to zamiast niego nakładałam po prostu S P F, ale S P F też tak bardzo ładnie rozświetla skórę twarzy, więc... Ok, jak już to jest zrobione, to daję temu troszeczkę wchłonąć i zaczynam sobie od brwi. Tu teraz sobie wezmę żel i wezmę go naprawdę bardzo mało, więc wszystkie takie nadmiary jakieś zostawiam tutaj na bokach. I robię sobie delikatnie, po prostu je układam, żeby poprawić troszkę kształt twarzy.
Teraz biorę sobie pędzel, na którym po prostu został mi róż, który tam używałam. Zwłaszcza, że nos, jak widzicie, jest bardziej opalony od reszty, więc staram się wyrównywać rumieniec i po prostu dokładam sobie trochę różu na policzkach. A teraz rozświetlacz w sticku z A A, który jest ostatnio moim ulubieńcem. On jest w takim odcieniu różowawym. I nakładam go sobie tutaj na bok twarzy, żeby bardziej podkreślić to, jak będę się obracać, żeby tutaj było bardziej rozświetlone. To samo tutaj na szczytach kości policzkowych. Teraz szybko ten rozświetlacz z Wibo, którego używam. I biorę odrobinę i nakładam tutaj w kąciku i na czubku nosa. Ostatnim, przedostatnim krokiem jest zalotka, czyli podkręcam sobie rzęsy zalotką. I ostatnim krokiem jest balsam do ust. I to w sumie tyle. Nic więcej nie robiłam. Więc, więc tak, tak też w takim makijażu zostanę. Teraz już słyszę, że mi się woda zagotowała, więc będę sobie zalewała. Mam ochotę na wodę z cytryną i miodem, <laughs> więc to właśnie sobie zaleję. Zwłaszcza, że byłam chora na obozie, praktycznie cały obóz. Um, mniej więcej w połowie obozu, może trochę ponad połowę straciłam głos. Jak możecie usłyszeć, gadam troszeczkę inaczej niż zazwyczaj i dalej nie mogę robić wyższych um, tonów, bo dalej mi się łamie głos, ale już już o wiele lepiej.
Jest teraz jedenasta, ja trochę oglądałam, zjadłam i ponagrywałam kilka TikToków, nagrałam chyba cztery, na razie jeden wstawiłam, może dzisiaj wstawię jeszcze jakiś drugi. E, ogólnie to mój dzień będzie wyglądał tak, że będę czytała książkę. Zaczęłam czytać It Ends With Us od Colleen Hoover, to co wam wcześniej pokazałam. E, wczoraj przeczytałam sto osiemnaście stron, więc wydaje mi się, że jakbym się postarała, to dzisiaj na luzie bym tą książkę skończyła, ale nie wiem, czy chcę ją kończyć. W sensie, wiecie, to jest coś takiego, że chciałam to trochę przedłużyć, bo nie chcę mieć tak, że będę czytać książki w jeden dzień, bo no chcę z nimi spędzić troszkę więcej czasu. W ogóle mega wam polecam, jeśli czytacie książki, to włączyć sobie na słuchawkach muzykę i w tle puścić, na iPhone'ach jest taka opcja, że możecie sobie puścić w tle jakby na przykład padający deszcz, albo ocean, albo morze i to jest takie mega uspokajające. Tutaj wam wstawię, jak to włączyć, taki krótki filmik, jeżeli ktoś jeszcze o tym nie wiedział. I to po prostu leci w tle do muzyki. Jeśli rozprasza was muzyka ze słowami, możecie sobie znaleźć, jest na Spotify'u mnóstwo różnych playlist z takimi muzykami jakby do czytania bez tekstu, e, tylko po prostu tak, żeby był jakiś vibe, co nie? Zapomniałam, że mam jeszcze do wstawienia post na Instagramie z, ze zdjęciami z obozu, więc idę to zrobić teraz, a wy macie do mojego Instagrama, więc jak chcecie zobaczyć, to zapraszam. Książkę czytałam gdzieś do dwudziestej drugiej trzydzieści, chyba potem pościeliłam i poszłam spać w sumie. Teraz, jeżeli chodzi o update, to jestem na dwieście piątej stronie, więc jesteśmy w połowie, moi drodzy. Już troszkę ponad połowie. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Pamiętajcie koniecznie, żeby dać mi znać w komentarzu, co sądzicie o takim osobnym filmu o książkach, czy dawać Wam po prostu na bieżąco update'y, jak w filmach. Po prostu jak będę nagrywała filmy, to będę Wam dawała update'y, tak więc dajcie koniecznie znać na dole w komentarzu. Dajcie też znać, czy Wy czytacie książki, czy, czy czytaliście te i czy Wam się podobały.
Tak więc jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco i oczywiście o łapce w górę, a my widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!